Mam do zrobienia rozdzielacz. To jest rozdzielacz badestnost. Rozdzielacz 80-litrowy. Troszkę duży, zawsze to takie 40 robiłem. I co tu trzeba zrobić? Rozdzielacz będzie montowany w ciągniku UMS i tam jest siłownik dwustronny do podnoszenia tuza tylnego. I dlatego tutaj jest jedna sekcja pływająca, czyli jest ten dodatkowy dekielek, który powoduje, że tutaj ta jedna sekcja jest neutralna pozycja, podnoszenie, opuszczanie i do przodu jeszcze blokujące się samoistnie. <clears throat> To funkcja pływająca, gdzie tutaj ten olej z jednej sekcji do drugiej sobie swobodnie przepływa. I później możemy sobie to odhaczyć. Jeżeli chodzi tutaj o różnicę między P40 a P80, no to jest taka, że jest większy i oczywiście ma większe te <clears throat> otwory nagwintowane z dużo większych rozmiarów. Tu mamy 3/4 i tu mamy 1/2 wszędzie, czyli tu na wyjścia, na wyjścia i tylko wyjście mamy z N, czyli z tym <clears throat> złączem, gdzie możemy szeregowo łączyć rozdzielacze. W tym ciągniku poza unoszeniem tuza poprzez tą sekcję pływającą chciałbym też zastosować no, coś do kiprowania, prawda, czyli sekcję nurnikową. I już robiłem taką sekcję w rozdzielaczu P40, czyli 40-litrowym, a tutaj jest 80. Do zwykłego rozdzielacza tego P80 dokupujemy taki suwak. On pewnie tutaj ma troszkę inaczej wytoczony tutaj tę powierzchnię i dzięki temu tutaj stosujemy korek jedną drugą i dajemy tylko jeden przewód do jednego szybko złącza.
Dobra, zabieram się za rozkręcenie. Oczywiście, którą sekcję należy rozebrać, no to oczywiście tą pierwszą, tak, jeżeli chodzi od zasilania licząc, czyli ta sekcja będzie przerobiona na sekcję nurnikową do obsługi siłownika jednostronnego, a ta już jest zarezerwowana na pływającą. Chociaż tutaj można by było po prostu je zamienić te, ale lepiej będzie, jeżeli tu będzie fotel operatora w tym miejscu, no to pod ręką będzie pierwsza sekcja do unoszenia tuza. Zaczynamy tutaj to rozbierać. Zaraz się tutaj może sobie wykręcę te dźwigienki. Już nie pamiętam, jak to leciało, ale wydaje mi się, że trzeba oba tutaj te dekielki ściągnąć. Dobra, ściągnięte. Tu mamy jeden. Coś tam nasmarowane jest. Dobra. Tutaj trzeba przygotować jakiś większy, tak, ten. Z tego co pamiętam, to też trzeba odkręcić z tą sprężyną. Tutaj delikatnie trzeba, ponieważ ta sprężyna będzie nam tu sprężynować. Dobra, jakoś rozebraliśmy. Mamy. No, najlepiej sobie tak układać, żeby później można sobie układać, złożyć bez problemu. Czyli układam to tak, jak rozbieram. Tu jest jakaś podkładka, ale ona wyjdzie. Obracamy sobie, rozbieramy sobie drugą stronę. Już tutaj trochę rozebrałem, więc zaraz się powinno to wszystko udać. Wykręcamy, wykręcamy. I teraz co? Powinno nam to wyjść w tą stronę. Cały ten suwak. O. Tu mam jakiś duży o-ring. Jego trzeba by zostawić tam w środku. Nie bardzo chcę zostać tam. No nic.
Dobrze by było ten smar tutaj zostawić, niech sobie on będzie na tej dźwigni. I cóż, wyciągamy to, wkładamy o-ring podkładką, którego tutaj dociska. Dobra, trzyma się podkładka. I czym różni się ten jeden suwak od drugiego? Oczywiście jest troszkę inne podtoczenie. Jak widać, znajduje się ono tutaj, czyli jest po prostu więcej tego zatoczenia. Pasowałoby to wytrzeć tak, żeby tutaj żadnych tych nie było. Dobra, nasmarowałem sobie go trochę, żeby nie było problemów z włożeniem. Dobra, jakoś nam to weszło. Dobra, chodzi, chodzi. Teraz możemy już to złożyć. Odchylamy sobie to do przodu i tą kulką staramy się pocelować ten otwór. O, udało się. Wkładamy śruby. Nie jest jakoś tam trudne do zrealizowania. Obracamy. I teraz sobie przykręcamy tutaj. Jeszcze można by było, o właśnie. Chociaż chyba nie musował, by trzeba wziąć klucz, lekko ścisnąć. Może weźmiemy to na pion. Coś się nam tutaj to przesuwa.
Jest taka waleczna ta sprężyna strasznie. Może nie, tak weźmiemy sobie na pion, ale zamontujemy sobie dźwignię, którą będziemy tu ręką odpychać, a tutaj dobra, powinno się udać. Mamy. Dobra, skręcone, skręcone. Dobra, teraz dekiel. Dobra. Druga śrubka. Przekręcamy. Dobra. I pora to stestować, czy działa ta sprężyna. Wszystko w porządku działa, więc operacja się udała. No to można zachować, jeśli ten któryś suwak się wytrze i trzeba będzie podmiankę zrobić. Bo mam gdzieś już taki od P40. Trochę zawinąć, nasmarować, zawinąć. Dobra. Dobra, schowany. Teraz pasowałoby oddeklować powrót na zbiornik, złącze P, czyli zasilanie, i któryś z tych, zobaczymy, który to jest na siłownik, a którego trzeba zaślepić.
Odkrywamy korki sobie. No i zaraz zobaczę, czy da się orientacyjnie zobaczyć. No, trochę chyba niekoniecznie, zobaczymy. No nic, dalej odkręcamy. Jakiś mocny ten dekiel. Dobra, bo teoretycznie to ma być tak, że zobaczmy ten spory dekiel. Jest 3/4. 3/4 korpus z tym uszczelnieniem i tu mamy na 22. Tutaj będzie zainstalowany. Chociaż można i tutaj dać, to tam bez różnicy. I teraz jeszcze korek poszukam. Jest korek, jedna, druga. Zobaczymy, wkręcimy go najpierw tutaj. Dobra, i teoretycznie trzeba wziąć przewód z powietrzem i będziemy testować. Ok, krótki test. Już mi dał wskazówki, które złącze należy zaślepić. I teraz tak, jak tam do tego doszłem. Podając powietrze na P, czyli olej, powietrze, najpierw mamy przejście swobodne na zbiornik, czyli dmuchając, tu mamy odbiór tego powietrza, czynnika oleju. Jeżeli dmuchając zapodamy którąś ze stron, o, i tu mam teraz podaję olej, swobodny wypływ.
O. I widać, że tędy leci. Bierzemy w drugą stronę i mamy swobodny wypływ na zbiornik. Idzie teraz na T, a teraz jest jeszcze większy przepływ, czyli uchodzi nam z tego, tu nie idzie, idzie na zbiornik, czyli tak jak chcemy. Czyli już wiem, że tutaj należy to zakorkować i żeby uruchomić ten wywrót, czyli uruchomić siłownik jednostronny, należy dźwignię skierować do tyłu. Już możemy sobie to zablokować tym korkiem. O. I dalsze przymiarki. Teraz zacznę rozdzielacza. Czyli podsumując, nie jest to jakoś tam bardzo skomplikowane, ponieważ no, trzeba po prostu ten suwak wyjąć, prościzna, zakorkować odpowiedni otwór i też tutaj widzimy, że nie jest nic skomplikowanego.